Otwieramy Labubu Fufu.
Pani na straganie powiedziała, że oryginalne.
Dobrze, to gość pierwszy.
A czekaj, jeszcze jakie byśmy chciały.
A, no tak.
Ja bym chciała różowego.
Ej, różowy jest fajny, ale ja bym chciała jakiegoś basica. Mi by się szary najbardziej podobał.
Jak będzie szary, to przypniesz sobie do torebki?
Tak.
Dobra. Ten, tarara. Zobaczcie pierwsi.
Bo widziałam.
Omega. Chyba secret, kochani. O Boże, jaki plastuś.
Ej! To chyba nie jest oryginał.
On ma rękawice boks. On nawet nie ma zębów, tu nie ma co liczyć.
To jest Lafufu kumiciarz.
On jest DIY.
8,90. Nie no, super. Chociaż karty ładne.
Teraz to jestem usatysfakcjonowana.
No. Ej, no ten wygląda dużo lepiej.
O matko, ty masz Labu Angel!
Ej, ten... Ej, to... I ma skrzydła nawet.
Podoba ci się taki stwór?
Co to jest za pamperek?
Ocenka?
1 na 10.
A mój trochę lepszy może.
W czym? 1 na 10.
Okrutna ocena, ale szczera. Piszcie komentarz wsparcie dla Niki.